Co dwie głowy to nie jedna. Cycki, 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 cycki. Dwugłowy rekin. Cycki. Jeszcze więcej cycków. Rekin. Cycki. Na filarach tych opiera się film Dwugłowy rekin atakuje. Jeśli z jakichś powodów uważasz, że oglądanie tego typu scen na zmianę z moim komentarzem w tle to świetny sposób na spędzenie wolnego czasu, to zachęcam do oglądania tego odcinka. <clears throat> Ja się bardzo dobrze bawiłem, tworząc go, moja ekipa również. Bohaterowie. Film opowiada o wycieczce szkolnej. Dowodzi nią kapitan nauczyciel, który wygląda trochę jak ten gość, co naprawia domy w Ameryce.
Today, we're blowing up this house! Fire in the hole!
Na statku znajduje się również Carmen Electra, jakieś tło etniczne oraz ktoś tam, nieważne. No i najważniejsze, klasa pełna młodych ludzi, którym w głowie tylko seks.
Stupid ass tool.
Yeah, I'm with you. Bring on the booze cruise.
Tanc. Sielankę przerywa kraksa. Statek zderzył się z rekinem, takim normalnym. Wymusił pierwszeństwo. <laughs> Biedak pewnie by skonał w męczarniach, gdyby nie dzielny nauczyciel, który wkręcił go w śrubę. Pech chciał, że uszkodził kadłub, a statek nabiera wody.
Hull breach. We're taking our water.
Co więcej, nie mogą wezwać pomocy, bo pękła im antenka.
Hello? Hello? Shit!
Wydawałoby się, że to już koniec wycieczki klasowej.
Oh God, we're sinking!
Aż tu nagle...
Hey, what about that thing right there?
Is that an island?
Tak, to jest wyspa. Plan jest zatem następujący. Popłynąć na wyspę i poszukać metalu. Ta pani ogarnie zespawanie łódki zdobycznym metalem, e, którego jeszcze nie zdobyli? Dlaczego pani spawa wodę? Proszę z niej wyjść, tam grasuje rekin.
I ją zeżarło. Ekspedycja tymczasem tuła się po wyspie, która jest opuszczona.
Oh, thank God! Civilization!
Nic ciekawego się nie dzieje, ale przynajmniej nie zginął z głodu.
Just wait, everyone. Stay back. Relax, everyone. It's just a circle of life.
Aż tu nagle mamy niepowtarzalną okazję podziwiać wdzięki panienek w nieosłoniętej wersji. Jest tylko jedna taka scena w filmie. Jedna jedyna. Biust występuje co prawda w co drugiej scenie, ale bez stanika tylko tu. Zrozumiałbym, gdyby w ogóle nie było takiej sceny, gdyby było ich kilka, albo gdyby cały czas były odsłonięte. Ale jak to się stało, że jest tylko jedna taka scena?
Panie producencie, proszę!
Nie!
Ale, ale tylko jedną! No bardzo proszę, no to, to ciupinkę chociaż, no!
Nie! No dobra.
Yes! Akcja!
It's more like what you had in mind, Kurt.
Tak czy inaczej, ta trójka postanowiła umilić sobie czas kąpielą i rozpustą. W wodach, gdzie grasuje rekin. I ich zeżarło.
Come on, guys. This is a wonderful eco-friendly environment. Now, we should be here about twenty-four hours.
Reszta wycieczki, jak przykładni biali ludzie z dala od cywilizacji, zajmuje się zwiedzaniem oraz grabieżą.
So, um, we're going to live by the land here.
Tymczasem rekin, po zjedzeniu takiej ilości plastiku, postanowił urozmaicić swoją dietę o jakieś minerały. Sielanka trwa w najlepsze. Aż tu nagle zastępowy się potknął.
Oh, oh my God. Are you okay? Are you okay?
Wiem, co myślicie. Pewnie to nic poważnego, prawda? Ale jesteście w błędzie.
Oh, my leg. Oh, my leg.
Na statku okazuje się, że mają straty w ludziach. I chłopaki w pontonie płyną poszukać dodatkowych rąk do pracy. Tam jest krew! W wodzie grasuje dwugłowy rekin! Chłopaków jest dwóch! Co się zaraz wydarzy?
I ich zeżarło. Reszta szabrowników z liceum postanawia ukraść motorówki, żeby się trochę pościgać. Jest bardzo fajnie, przyjemnie, jeden się nawet wykąpał. W wodzie, w której grasuje rekin. I go zeżarło.
What the fuck is going on here? What was that?
W tym momencie wycieczka zaczyna ogarniać, że ich koledzy są zjadani.
The kids are not safe!
Popatrzmy więc, jak bardzo pomysłowi są w obliczu zagrożenia.
Yeah, uh, it's been a pleasure, guys, but uh, see ya!
Ten gostek chce się uratować, wyskakując z łódki prosto do oceanu, w którym grasuje rekin. I ich zeżarło? A ten koleś, co wyskoczył, to przeżył? W każdym razie teraz już wszyscy wiedzą, że problemem jest dwugłowy rekin, więc wychodzą na ląd, aby ustalić plan działania. Oczywiście nie po to oglądamy film o dwugłowym rekinie, żeby patrzeć, jak bohaterowie czują się bezpieczni na lądzie.
That's the second tremor today.
Great, so now there's earthquakes?
It's like the atoll's collapsing.
Of course it is.
It would appear that way.
Wyspa wkrótce zatonie pod naporem dwugłowego rekina, albo ruchów tektonicznych, czy czegokolwiek, nieważne. Toną, mają mało czasu, trzeba coś wymyślić. Proces myślenia wygląda tak. Łódź tonie i nie działa radio. Działa jedynie nadajnik awaryjny, który uruchomi się tylko wtedy, gdy łódź zatonie. Bo tak. Nie można schronić się na lądzie, zatopić łodzi i wysłać sygnału, bo akurat teraz tonie wyspa. Bo tak. Trzeba więc zaspawać tonącą łódź. Żeby rekin nie zjadł spawacza, odciągnie się go elektrycznością, która wabi tego rekina. Bo tak. Podłączmy wodę do prądu, to na pewno pomoże. Jak to w takich filmach bywa, plan częściowo wypali.
It's working. It...
Głównie dzięki tym panom, którzy potrafią łowić ryby na prąd. Niestety, nie potrafią używać barierek.
I ich zeżarło. Ich ofiara poszła na marne. Statek został skradziony przez pozbawionego empatii machomena.
Don't look back. Don't look back.
Ale karma się od niego odwróciła. Kaśka miała fajny biust, ale nie ogarniała spawania. Statek tonie, a wraz z nim macho. I go zeżarło. Tymczasem wyspa wciąż tonie. Pora zatem na bezładną bieganinę, której jedynym celem jest podzielenie klasy na mniejsze grupy, co by rekin nie zeżarł ich wszystkich naraz.
We can't help them.
A może się mylę?
I think we're good.
I je też zeżarło. Ukrywanie się na pomoście na tonącej wyspie atakowanej przez rekina to nie jest najlepszy pomysł. Reżyser chyba uznał, że w poprzednich scenach było za mało dramatyzmu, więc postanowił nadrobić w końcówce. Spójrzcie teraz na kolejną scenę z naszym kuśtykającym kapitanem. Czy to tsunami? Skąd tam się wzięło tsunami?
Gi z Azji z mocą wody.
I ich też zeżarło. Tak w ogóle to czy tylko ja dopiero teraz się zorientowałem, że tych dwoje to para? Oni dopiero teraz zaczęli romansować? Jeśli tak, to jest to najkrótsze love story, jakie widziałem. Dramatyzm rośnie. Pora na spektakularne zatonięcie wyspy wraz z wszystkimi uczniami. Wyspa zatonęła, ale nie całkiem.
Można schronić się w szopie, bo tanie horrory uwielbiają, gdy oprawca wyrąbuje sobie drogę przez drzwi. Mały quiz. Jaki odgłos wydaje rekin, który wyważa drzwi? Według japońskich komiksów jest to gaszung. W stodole dochodzi do rzezi. Uczniowie są pożerani po kolei przez rekina i tylko trójce z nich udaje się uciec. A resztę zeżarło. Wyludniła się ta nasza klasa. Co zostało naszej trójce ocalałych?
What are we gonna do?
We're gonna try.
Beczułka z benzyną.
What's that?
W głowach bohaterów formuje się następujący plan.
Is that the gas barrel?
Now it's just a barrel.
Niewykwalifikowana spawarka zwabi rekina. Pozostała dwójka podpali beczułkę z benzyną przy pomocy zamokniętej zapalniczki. Za ląd posłuży przemoknięta koszula typa. Proste, błyskotliwe, genialne. I ją również zeżarło. Ale dzielna dziewczyna wykonała zadanie. Teraz pora na retrospekcję. Co było wadą tego planu? Druga głowa przetrwała. Jak ją ukatrupić? Motorówką, która wybucha. Teraz jak już rekina nie ma, to se wejdźmy na te kamienie, gdzie od początku bylibyśmy bezpieczni. Oczywiście można się przyczepić i zapytać, a dlaczego motorówki zaczęły wybuchać dopiero teraz, a wcześniej rekin je po prostu przewracał? Oznaczałoby to jednak kompletny brak zrozumienia istoty tego filmu. Ktokolwiek obejrzał dwugłowego rekina i brak sensu odnotował dopiero w przedostatniej scenie, nie jest zbyt uważnym widzem. Film ten godnie reprezentuje topos odwiecznej walki rekina z bikini. Gorąco zachęcam do jego obejrzenia.
Carmen Electra.
<laughs>
Kurwa, już widzę, jak to będzie w napisach. Co to było? Wy się śmiejecie z cenzury, a nasz montażysta ciężko pracował nad tą sceną.